Cześć, to Kasia Frendl z motocaina.pl. Witam Was dzisiaj z pod Ulm, a właściwie z Leipheim, gdzie mieści się fabryka marki Britax Römer. Römer to jest stara marka z tam 1936 roku zaczęła swoją produkcję i produkowała m.in. kaski motocyklowe. Później dopiero połączyła się z Britaxem brytyjskim i zaczęli produkować m.in. właśnie foteliki. Oczywiście wózki też, ale to później. Natomiast dzisiaj skupimy się na fotelikach, bo to właśnie tutaj w Niemczech są produkowane. Żadna chińszczyzna, to jest tak zwana niemiecka jakość. Te foteliki wykorzystują nie tylko niemieckie koncerny samochodowe, takie jak grupa Volkswagena, Mercedes, Audi i tak dalej, ale również Szwedzi, na przykład Volvo, znane ze swojego podejścia do bezpieczeństwa. Te foteliki też testowali i użytkują, i co więcej wracają podobno po nie, gwiazdy światowe, takie jak na przykład Gwen Stefani, oczywiście książę William i Kate, ale też Pink, Shakira i wiele, wiele innych znanych postaci, a z Polaków na przykład Filip Chajzer. Z motoryzacyjnych takich celebrytów, można powiedzieć, można wymieniać Toto i Susie Wolff, znana z tego, że kierowała Formułą 1. A teraz powiem Wam o nowości. Jest to podwyższenie, które jest dedykowane dzieciom, które mierzą od 135 do 150 cm wzrostu i właśnie w tym przedziale się znajdują, nie mieszcząc się w normalnym foteliku. Dzięki takiemu podwyższeniu mają możliwość podróżowania w 100% bezpiecznie. Wiemy, że te supermarketowe podwyższenia są po prostu beznadziejne. Wysuwają się spod dziecka przy większym hamowaniu, a co dopiero podczas wypadku. Co tutaj jest najfajniejszym patentem, to że ma te rogi, które zatrzymują siłę, z którą na przykład samochód uderza na tym właśnie plastiku, a nie na brzuchu dziecka. Nie wrzyna się to po prostu w połowę małego podróżnika, tylko jest tutaj przytwierdzone do tych właśnie rogów i tutaj się koncentruje ta siła. Druga kwestia to isofiksy, czyli to, że ten To podwyższenie nie ma prawa się wysunąć. Tutaj mocujemy isofiksy i one po prostu stabilizują w bardzo konkretnym położeniu to podwyższenie. Ten fotelik się nazywa, słuchajcie, fotelik, to jest podwyższenie. Nazywa się KidFix 2, to jest moja ściąga RS. Warto się zainteresować, jeżeli macie malucha, który już nie mieści się w tradycyjnym foteliku. Nie korzystajcie z tych supermarketowych, niefajnych rozwiązań, niebezpiecznych rozwiązań. Warto się przyjrzeć takiemu. To jest pierwsze rozwiązanie tego typu w takich oficjalnych firmach produkujących foteliki. A tu testuje się foteliki. Będę świadkiem pierwszego w moim życiu crash testu fotelika samochodowego. Ten manekin imituje dziecko sześcioletnie. Całość rozpędza się do 50 km na godzinę i hamuje przed stałą przeszkodą. To jest tylko 50 km na godzinę, a dziecko po prostu przeżywa okropności. Dzięki takim fotelikom i dobremu zapięciu dziecka, no można uratować jego życie.